Dzisiaj wielki dzień, dni otwarte na inwestycji Piotrkowska czterdzieści cztery. Proszę powiedzieć naszym widzom coś więcej o tej inwestycji, o tym budynku.
Dzień dobry, tak, to nasz wielki dzień. Premiera tego obiektu, jeśli chodzi o dostępność dla naszych klientów. Zarówno tych, którzy już kupili mieszkanie i chcą zobaczyć, jak wyglądają postępy w realizacji, ale też tych, którzy jeszcze nie podjęli decyzji, zastanawiają się, wahają się. Mają dzisiaj świetną okazję, żeby zobaczyć zarówno nasze biuro sprzedaży, jak i mieszkanie pokazowe, ale również te lokale, które już są w zasadzie wykończone w standardzie deweloperskim.
Ile jest tych lokali, które są już wykończone?
Pierwszy etap obejmuje trzydzieści trzy lokale mieszkalne. Mieści się w rewitalizowanej części kamienicy frontowej oraz oficyny A. Drugi etap to sto jedenaście mieszkań, które jest obecnie realizowanych w części od ulicy Wschodniej.
A proszę powiedzieć, dla kogo są przeznaczone te mieszkania? To znaczy, jaki jest metraż? Czy to są raczej lokale dla rodzin z dziećmi, czy dla singli?
Tutaj mamy dosyć dużą dywersyfikację jednostek mieszkalnych, od dwudziestu pięciu do tak naprawdę osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Te mieszkania, pokazuje to nasze doświadczenie ze sprzedażą tej inwestycji dotychczas. Oferujemy głównie osobom, które szukają lokali inwestycyjnie, które szukają lokali dla swoich dzieci, które przyjeżdżają na studia do Łodzi, więc raczej jest to tego typu target klientów, często osoby spoza Łodzi, których przykuwa magia ulicy Piotrkowskiej, ta lokalizacja, które kojarzą deptak, który znajduje się tuż za naszymi plecami i chcą tutaj zainwestować, żeby czerpać zyski, czy to z najmu krótkoterminowego, czy długoterminowego.
Lokalizacja w takim miejscu, tak ważnym miejscu dla łodzian, wymagała zapewne szczegółowego przygotowania i konsultacji z urzędnikami. Czy, to, czy tak właśnie było?
Tak, tutaj rzeczywiście lokalizacja jest zupełnie wyjątkowa. Można powiedzieć, że budujemy na świeczniku w obrębie samego deptaka ulicy Piotrkowskiej, w otoczeniu infrastruktury, która w całości podlega pod ochronę konserwatorską Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. W związku z tym wszystkie nasze ruchy inwestycyjne tutaj były poprzedzone ustaleniami, uzgodnieniami konserwatorskimi z jednej strony, również uzgodnieniami w Urzędzie Miasta Łodzi. Ta współpraca przebiegała dość ciężko, bo mieliśmy o tyle pecha, że w międzyczasie Wojewódzki Konserwator Zabytków wymówił umowę o współpracy Miejskiemu Konserwatorowi Zabytków i wszystkie te uzgodnienia konserwatorskie, które zrobiliśmy dla tej inwestycji przed majem zeszłego roku, okazały się nieważne, musieliśmy je ponowić. Tego typu drobiazgi trochę wydłużyły nam proces inwestycyjny i kosztowały nas sporo nerwów, ale ostatecznie udało się wszystko uzgodnić. Poza Urzędem Miasta i współpracą z urzędnikami w tego typu inwestycji, gdzie mamy bardzo ścisłą śródmiejską zabudowę, gdzie mamy bardzo bliską odległość do budynków sąsiedzkich, wznosimy część ścian w granicach działki. Równie ważna jest współpraca z sąsiadami. E, tutaj mamy wspaniały przykład, jak ta współpraca może się pozytywnie układać. Mamy podpisane porozumienia ze wszystkimi sąsiadami od ulicy Wschodniej, gdzie trwają obecnie najcięższe prace, z miejskim przedszkolem, które bezpośrednio z nami sąsiaduje, które użyczyło nam fragment swojej posesji, w zamian za co zobowiązaliśmy się wybudować naszymi środkami, własnym staraniem plac zabaw dla maluchów, który myślę, że powstanie jeszcze w tym roku i będzie cieszył przedszkolaków na wiosnę w tym roku szkolnym.
Budynek, który Państwo oddali, jest wpisany do rejestru zabytków, czyli jest to obiekt zabytkowy i jak właśnie trzeba dbać, pracować na tego typu obiektach.
Rewitalizacja, przebudowy, odbudowy wymagają szczególnej znajomości procesu inwestycyjnego. Jest to bardzo znaczy wymagające pod względem technicznym, jak i uzgodnień z konserwatorem zabytków. Jeśli chodzi o nadzór ze strony konserwatora zabytków, substancja często, na którą napotykamy, jest w bardzo złym stanie technicznym. Często nas zaskakuje, nawet jeżeli robimy inwentaryzację takiego obiektu, robimy projekty wykonawcze, czasami okazuje się, że substancja jest w dużo gorszym stanie albo w innym niż się spodziewaliśmy. W związku z tym musimy za każdorazowo dostosować działania wykonawcze do tego, co zastaniemy. Natomiast potrafimy to robić, skupiamy w firmie specjalistów z różnych dziedzin, którzy mają duże doświadczenie, przez to wiemy, jak planować i tego typu niespodzianki potrafimy dość szybko przeprojektować, dość szybko wdrożyć nowe działania wykonawcze, także radzimy sobie z tym, myślę, doskonale.
A czy na tej inwestycji były takie niespodzianki, właśnie na przykład jak jakieś instalacje, których nie było na planach?
Tak, to się wiąże tego, co mieliśmy akurat tutaj w ziemi, natomiast jeśli chodzi o instalacje wewnętrzne, w zasadzie wszystkie instalacje zostały zdemontowane, zostały tylko i wyłącznie ściany nośne, odtworzyliśmy stropy, odtworzyliśmy ścianki działowe, pokrycie dachu praktycznie ze starej substancji, oprócz walorów wizualnych, zewnętrznych, została tylko i, tylko i wyłącznie konstrukcja budynku. Wymieniliśmy również nowe instalacje zewnętrzne i tutaj mieliśmy sporo problemów, dlatego że były też instalacje, których się nie spodziewaliśmy. Wymagało to tutaj dużego, dużych nakładów pracy.
I na koniec pytanie o standard wykończenia w tym budynku. Proszę powiedzieć, czym on się wyróżnia na tle innych w Łodzi?
Znaczy wyróżnia się jakością z pewnością tutaj. Stolarka zewnętrzna, okienna jest drewniana przez czołowego producenta w Polsce, tak samo drzwi wewnętrzne. Jeśli chodzi o pokrycie, poszycie dachu, mamy dostosowane do wizji miejskiej, czyli jest to blacha na stojący rąbek w kolorze, który jest wskazany przez konserwatora. Części wspólne mamy wykończone w wysokim standardzie, mamy, mamy gresy, mamy część odtworzeń, prawda, dlatego że byliśmy zobowiązani do tego, żeby zachować części wspólne w pierwotnym kształcie. Jedynie naprawiliśmy te rzeczy, dołożyliśmy dużo płytek gresowych, odtworzyliśmy klatki schodowe drewniane.
Proszę jeszcze powiedzieć, kiedy pierwsi mieszkańcy będą mogli się wprowadzić do swoich mieszkań.
Zgodnie z zawieranymi przez nas umowami deweloperskimi mieszkania w pierwszym etapie planujemy oddać w kwietniu tego roku do rąk ich mieszkańców. E, najbliższe tygodnie, miesiące, luty, marzec przeznaczamy na zgłoszenie zakończenia R O B U oraz uzyskanie wszystkich niezbędnych pozwoleń, uzgodnień, e, i zezwoleń na, na przystąpienie do użytkowania oraz zaświadczeń o samodzielności lokali.